Ponieważ w Kalifornii jest słonecznie. Cześć, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Ostatnio materiał był trochę podróżniczy, zawsze w biegu, a dziś bardziej pogadanka. Już znacie tytuł, dlaczego zdecydowałam się na wyprowadzkę z Nowego Jorku. Im bardziej sobie myślę o tym tytule, to nie wiem, czy dokładnie to chcę przekazać. Chcę bardziej opowiedzieć o dwóch momentach, w których sobie uświadomiłam, że Nowy Jork to nie jest dla mnie miejsce, jeśli chodzi o mieszkanie tam na stałe. Tych rzeczy, które wpłynęły na to, że ja chcę wyjechać z Nowego Jorku, było dużo więcej. I ta moja wyprowadzka stamtąd odbyła się w dwóch etapach. Ja najpierw wyprowadziłam się z miasta, z samego centrum Nowego Jorku na północ do Westchester, do takiego miasteczka Tarrytown, które słynie z legendy o bezgłowym jeźdźcu, to taki fun fact. I ono też było trochę tak w naturze, na wzgórzu położone. A drugi etap to była moja wyprowadzka tutaj do Los Angeles. I może jeszcze zanim przejdę do właśnie opowiedzenia Wam o tych momentach, to powiem, że Nowy Jork to jest świetne miasto, ale uważam, że nie do mieszkania. Tam ja się czułam niedobrze mieszkając tam. Ja mieszkałam właściwie od zawsze sama. Pierwsze 2 lata mieszkałam w akademiku, a potem mieszkałam już sama, a byłam tam prawie 8 lat. I jest to miejsce, w którym nie można odpocząć, <laughs> nie można zwolnić nawet na pół sekundy i można bardzo łatwo się tam zmęczyć życiem. I ja uwielbiam Nowy Jork, żeby tak sobie pojechać, pozwiedzać. Jest to stolica teatru, sztuki i naprawdę jest tam dużo do robienia. A tutaj w Los Angeles nie ma właściwie nic do robienia w porównaniu do Nowego Jorku. I zawsze można było sobie wypełnić dzień od rana do wieczora tam. I przez to, że można i całą noc, <laughs> i przez to, że można było wypełnić sobie cały dzień i całą noc, to nie było czasu na sen i nie było czasu na odpoczynek i to miasto mnie zawsze tak nakręcało, że ja chcę więcej, więcej, więcej. I w pewnym momencie było tego za dużo po prostu. Chciałam przejść do tego pierwszego momentu, w którym uświadomiłam sobie, że ciężko <laughs> mi się żyje w Nowym Jorku. I było to jeszcze przed wyprowadzką moją na północ do Westchester. To, co było męczące naprawdę w Nowym Jorku i to wszędzie, to było ciągłe takie wołanie na ulicy przez innych ludzi.
I ja miałam parę takich nieciekawych sytuacji, bo ja często jeździłam późno w nocy, wracałam z treningów tanecznych albo z meczów. Jeździłam metrem sama w późno, 11, 12, 1 czasem. I też chodziłam oczywiście po ulicach. Właśnie to wołanie było bardzo ciężkie, bo niby to takie niegroźne. Takie, to się nazywa tutaj catcalling. Takie zaczepki, nie jest to jakieś obrabowanie, nie jest to niebezpieczne, ale jest to bardzo nieprzyjemne. I dwa lub nawet trzy razy sprowadziło się to do tego, że ktoś za mną szedł do bloku właśnie wieczorem. Przez to, że mieszkałam sama, czułam się no tak niefajnie. Chociaż już na to wołanie to nie zwracałam uwagi, bo gdyby się zwracało na to uwagę, to by się nie dało przeżyć w Nowym Jorku, bo to się dzieje, to jest na porządku dziennym. I to nawoływanie i przejście parę razy za mną do domu sprowadza się do tej pierwszej sytuacji, o której chcę opowiedzieć, która zdarzyła się w metrze. Jak ja wracałam z treningu tanecznego właśnie około 11 w nocy. I moje treningi taneczne były często na Brooklynie, a ja mieszkam na dole Manhattanu, więc miałam dosłownie parę przystanków, może 5-6, ale to metro przejeżdżało przez rzekę, pod rzeką. I ten przejazd pod tą rzeką trwał tak 8-10 minut i w nocy często metro się zatrzymywało z byle jakiego powodu pod rzeką, więc mogło to trwać nawet czasem dłużej. Wsiadłam do wagonu. Chyba jedna osoba była w wagonie. Na przystanku przed rzeką, na Brooklynie jeszcze, wysiadła ta osoba, która była w tym wagonie, a wsiadł taki pan. No i tak naprawdę ja zostałam w tym wagonie zupełnie sama. A przejścia pomiędzy wagonami w metrze nowojorskim nie są za bardzo przyjazne. Nie jest to tak, że można, nie otwiera się to automatycznie, nie można wybiec, nie można nacisnąć guzika, żeby przejść, tylko trzeba się poszarpać trochę z tymi drzwiami. Już było po nim widać od początku, że jest albo pijany, albo się nabrał czegoś. Ale w Nowym Jorku to jest na porządku dziennym, więc jeszcze nie było czym się martwić tak naprawdę. Ten pan zaczął do mnie najpierw mówić, coś tam opowiadać o sobie, o swoim życiu. I ja już wiem, że w takich sytuacjach trzeba zawsze odpowiadać, trzeba lepiej odpowiadać niż siedzieć cicho tak naprawdę, bo nie wiadomo, co taki człowiek ma ze sobą, szczególnie w Stanach. Nie wiadomo, czy się nie wkurzy i czy czegoś nie zrobi, więc lepiej już odpowiadać na te pytania. No oczywiście metro się zatrzymało w środku tego tunelu pod rzeką. I ten pan nagle mnie pyta, czy ja mam 20 dolarów.
Normalnie, gdybym miała w takiej sytuacji, na pewno bym dała mu te 20 dolarów, żeby się po prostu odczepił. Ale ja nie miałam żadnej gotówki przy sobie akurat wtedy i mówię, że nie mam. Na szczęście metro powoli zaczęło ruszać już w tym momencie, bo ten pan naprawdę się wściekł. Zaczął krzyczeć na mnie. I to rzeczy, nie będę tak opowiadać dokładnie jakie rzeczy, ale poczułam się bardzo niebezpiecznie. Tak jak w Nowym Jorku rzadko było tak, że się czułam naprawdę niebezpiecznie, to w tym momencie poczułam, że może być naprawdę źle, szczególnie, że nikogo nie było w tym wagonie. To znaczy zauważyłam, że nawet jak coś się dzieje, to ludzie tam, nawet jak jest trochę ludzi w wagonie, oni w ogóle na to nie zwracają uwagi, jak coś się komuś dzieje. W ogóle. Wiedziałam, że jeszcze jest trochę do tego, przynajmniej 3-4 minuty do tego przystanku. Nie chciałam iść do następnego wagonu, bo to by mi nic nie dało, ponieważ drzwiami musiałabym się poszarpać, zanim bym wyszła, to on już, nie wiem, mógłby mnie złapać. Siedziałam tylko i słuchałam, jak on na mnie krzyczy tak naprawdę i potakiwałam głową. I powiedziałam chyba parę razy, że go rozumiem, żeby przeciągnąć tą konwersację, właściwie to jego krzyczenie. Bo w momencie, kiedy pociąg stanął już na Manhattanie, na pierwszym przystanku na Manhattanie, to jak otworzyły się drzwi, to ja wybiegłam z tego pociągu i biegłam równo do mojego bloku, nie zatrzymując się i ciesząc się, że żyję. <laughs> Jak wróciłam do domu, to tak sobie pomyślałam, że się czuję tak z tym niedobrze, tak mi przez takie sytuacje, których było więcej, ale ta była taka ekstremalna. Przez to głównie o czym on do mnie krzyczał. Tak sobie powiedziałam, że nie miałabym takich sytuacji, gdybym mieszkała w jakimś spokojnym miejscu. Bardzo mi się dziwnie wtedy zrobiło i to był taki pierwszy moment, w którym ja tak powiedziałam, że to nie jest moje miejsce. I dlatego ja żywię teraz taki uraz do tego metra, szczególnie w Nowym Jorku. Dosłownie jak wchodzę do metra w Nowym Jorku, to zaczyna mi aż tak być gorąco, sobie przypominam tą sytuację. Druga sytuacja też wydarzyła się w metrze, jak zwykle. I ja już wtedy byłam prawie na 80-90% pewna, że ja się wyprowadzę tam na północ. Już miałam samochód w tym momencie, ale że dojeżdżałam w sumie krótki dystans na Brooklyn, to jeszcze jeździłam metrem po tamtej okolicy.
I jechałam, pamiętam, wtedy na mecz. Był, nie wiem, chyba luty czy marzec, ale jeszcze było bardzo zimno. Miałam na sobie, nie wiem, bluzę, kurtkę, musiałam być w obcasach, bo na mecze kazali tak nam przyjeżdżać. Miałam walizkę ze sobą, ze wszystkimi kostiumami tanecznymi i torbę jeszcze ze szkoły. Coś miałam strasznie dużo rzeczy wtedy. Wysiadłam z metra w Barclays Center na Brooklynie, gdzie tańczyłam. To był w ogóle bardzo duży przystanek Barclays Center, bo tam się bardzo dużo linii zatrzymywało i to był też przystanek pociągu Long Island Railroad, czyli taki przesiadkowy, był bardzo, takie całe centrum było zrobione z tego. Więc było tam bardzo dużo ludzi. I ja wysiadłam, zaczęłam iść z tymi wszystkimi rzeczami, z tą walizką w tych obcasach przez to metro. I nagle znikąd przebiegł mi taki wielki, wielki szczur przez stopę. Po stopie. I powiem szczerze, że to jakoś szczury to tam dla mnie nie były jakąś wielkim, nic niesmacznego dla mnie, bo ja lubię zwierzęta. Szczurów jest mniej więcej 3 razy tyle co ludzi <laughs> w Nowym Jorku, a ludzi jest wiele, wiele milionów. I same szczury mi jakoś nie przeszkadzały, ale jakoś tak przebiegł mi ten szczur, ja z tymi wszystkimi rzeczami, nawet nie krzyknęłam, bo to krzyknęłam bardziej z tego zaskoczenia, że coś mi po nodze przebiegło. Ale pamiętam, tak stanęłam na środku tej stacji. Mój mózg zrobił coś takiego jak w filmach, że czasem jak stoi taka osoba i tak wszystko obok, naokoło niej w takim zwolnionym tempie, rozmazane się dzieje. I tak spojrzałam na tych wszystkich ludzi, którzy biegną gdzieś, nie wiadomo gdzie, w pośpiechu. I miałam jakiś taki moment przebłysku, chyba emocjonalnego. Zostawiłam te torby i tak stałam 5 minut, patrząc się na to wszystko, i wtedy stwierdziłam, że na 100% wyprowadzam się z tego miasta, żeby mieszkać gdzieś bliżej natury, <laughs> bliżej wiejskich szczurów, nie podziemnych. I tyle. Do Nowego Jorku wracam zawsze z dużą chęcią. Właśnie jak teraz będę jechała do Warszawy za 2 tygodnie, to przez Nowy Jork mam tam bardzo bliskie przyjaciółki, które chcę też zobaczyć. Ale myślę, że na mieszkanie na stałe nie jest to miejsce dla mnie. Dzięki bardzo, że oglądaliście i wysłuchaliście tej historii. A jeśli macie jakieś pytania o mieszkanie w Nowym Jorku lub zwiedzanie lub cokolwiek o Nowym Jorku, to proszę w komentarzach pisać lub prywatnie. Ja znam Nowy Jork bardzo dobrze i myślę, że będę na dużo w stanie odpowiedzieć.
A jeśli nie, to do następnego. Pa!